Niezwykle dramatyczne informacje z Chorwacji. Kolejny dzień pożaru, płonące samochody, ranny strażak, ewakuacja mieszkańców. Wczesnym rankiem wybuchł pożar na Rivierze Makarskiej w miejscowości Pisak. Jest to mała miejscowość pomiędzy Omisiem a Brelą. Ogień tak szybko się rozprzestrzeniał, że zajął Marusici i Mimice. Dotarł do tych miejscowości. Według doniesień czytelników wszystko zaczęło się w lesie nad autostradą, która jest zamknięta dla tej części. Ekipy strażackie są na miejscu, a sytuacja szybko się zmienia ze względu na wiatr i niedostępny teren. Mieszkańcy starają się chronić swoje domy, a turyści wyraźnie zdenerwowani opuszczają to miejsce. Jak już było informowane, jeden strażak został ranny podczas gaszenia pożaru, który ogarnął rejon Pisaka, Marusić i Mimica, a inni strażacy na miejscu dokładają wszelkich starań, by ten pożar zdławić. Mówi o tym Iwan Kowacewicz, dowódca Straży Pożarnej Okręgu Splicko-Dalmatyńskiego. Pożar jest bardzo duży. Strażak doznał oparzeń twarzy podczas gaszenia pożaru, mówi Kowaczewicz. Strażacy otoczyli pożar w rejonie wschód od Omisia i próbują go opanować, ale przeszkadza im w tym silny wiatr, który od czasu do czasu wznieca i podpala płomienie. Duży pożar w, w okolicach Omisia i Makarski zmusił wielu mieszkańców i turystów do ewakuacji. Sytuacja na miejscu jest bardzo poważna. Jeden z głównych ratowników, głównych ośrodków recepcyjnych dla ewakuowanych został utworzony w hali sportowej Ribiniak w Omisiu, gdzie obecnie przebywa około pięćdziesięciu osób, w tym dzieci. Z powodu pożaru w okolicach Omisia dzisiejszy koncert zespołu Aura Band został przełożony, informuje wspólnota turystyczna Omiś. W takich chwilach bez, bezpieczeństwo naszych współobywateli, gości oraz innych osób zaangażowane w, zaangażowanych w gaszenie pożaru jest na pierwszym miejscu. Dziękujemy wszystkim służbom za ich wysiłek, bez, bezinteresowne zaangażowanie. Nowy termin koncertu zostanie ogłoszony późnym, w późniejszym terminie. Sytuacja jest naprawdę poważna. Piekło w Marusici. Mieszkańcy i turyści opowiadają o ucieczce przed ogniem. Po tym jak pożar w rejonie Pisaku i Marusić uspokoił się, a samoloty Kanadyjczyki zaangażowały się w ten proces, mieszkańcy i turyści podzielili się swoimi dramatycznymi świadectwami.
ucieczki przed pożarem, straconym mieniem i poczuciem bezsilności. O godzinie trzynastej trzydzieści ratusz w Ribinjak w Omisiu przyjął łącznie osiemdziesiąt osób, głównie obcokrajowców, w tym dwudziestu dzieci i kilka psów, którzy zostali ewakuowani z Marusicie, Mimice oraz Pisaka i innych miejsc z powodu strasznego pożaru. Nowy pożar wybuchł na Makarskiej w rejonie Veliko Brdo. Także donoszą czytelnicy. Pożar, który wybuchł rano w rejonie Pisaka i Marusić na wschód od Omisia, jest gaszony przez stu czterdziestu pięciu strażaków i pięć samolotów Kanadyjczyków. Pożar, który zagraża domom, nie jest jeszcze opanowany. Mówi o tym Powiatowe Centrum Operacyjne Straż, Straży w Splicie. Czekamy na kolejne informacje. Sytuacja naprawdę jest poważna. Pożar wygląda bardzo źle i na razie nie ma perspektyw na to, żeby można było go szybko ugasić. Dziękuję wszystkim, do usłyszenia. Na początku lajkujcie i subskrybujcie kanał oraz włączcie dzwonek. To jest bardzo ważne, aby zbudować większą grupę odbiorców.
Jest około godziny piętnastej i ten ogień na zboczach widać. Czy on będzie dalej tutaj schodził niżej? Niestety jest to bardzo prawdopodobne w związku z, z tymi upałami i z, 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 tempera-, z, z, z wiatrem, który jest, tak? Temperatura i wiatr. O, leci teraz kolejny, kolejny samolot. A minęło może minuta, może dwie.
A ogień widać, widać dalej. O, właśnie tutaj widać ogień. U góry teraz nadlatuje e, samolot, lecz to pasażerski z lotniska w Splicie. No widać, widać, że, e, że ten ogień dalej się tli. Jak nie tutaj, to obok zaraz wybucha. E, wybucha zaraz, jak nie w tym miejscu, gdzie, gdzie był przed chwilą, bo spuścili wodę, to zaraz obok. Jest bardzo ciepło. Po raz kolejny powiem i, i to jest bardzo ciężkie do ugaszenia jeszcze przy wietrze, takim jaki jest. Jest to wręcz niemożliwe. Leci kolejny samolot. No, ogień, ogień znów coraz bardziej widać. Teraz pali się tutaj już poniżej. Także cały czas trwa akcja ratunkowa.
O, leci kolejny, kolejny samolot. Do usłyszenia, aby ta akcja się szybko skończyła. Właśnie wyjeżdżają kolejne jednostki straży. Lajkujcie, subskrybujcie kanał, do usłyszenia. O, właśnie teraz kolejny samolot z wodą. Właśnie odlatuje. Nawraca. Kolejny samolot leci. Sytuacja staje się bardzo poważna. Już dwie miejscowości są odcięte przez ogień. A czy będą kolejne? Czy on będzie tutaj zagrażał Trogirowi i tym domom, które są tutaj kilka metrów od tego ognia? Oby nie. Oby nie. Sytuacja, zobaczymy, jak się będzie kształtować. Jest teraz, jest teraz bardzo gorąco z racji tego, że jest kilka, kilka godzin po południu.